Cześć moi drodzy, witam wszystkich na kanale Chata Tarota. To jest czytanie dla osób spod znaku ryb na luty 2020 roku. Dziękuję Wam bardzo za wszystkie miłe słowa i za wszystkie lajki i subskrypcje. Oczywiście bardzo zachęcam do oglądania mnie w najbliższej przyszłości również. Mam nadzieję, że to czytanie Wam się spodoba. A jak na razie zobaczmy, jaka energia do Was idzie, taka ogólna energia na ten miesiąc, luty. Jest to 8 buław, czyli ruszycie mocno z kopyta w tym miesiącu. Dużo się będzie działo. Te rzeczy, które do tej pory się troszeczkę wlokły i nie byliście zadowoleni z tego, jak idą do przodu, w końcu ruszą się i poczujecie, że jesteście na właściwej drodze i że ten cel, który sobie obraliście, nie jest jakimś wymyślonym, wyimaginowanym celem, tylko faktycznie jesteście w stanie zadziałać w tym kierunku i jesteście w stanie sięgnąć po niego. Jest to taka karta sprawczości i bardzo szybkiej akcji dziejącej się w naszym życiu. Zobaczymy, co dalej, co w pierwszym tygodniu. W pierwszym tygodniu no, ruszacie grubo. Zaczynacie ze śmiercią. Zobaczymy, co w dopowiedzeniu. Także wielkie arkana. I tutaj mamy sąd ostateczny. No, czeka Was rewolucyjny początek miesiąca. Coś, co już od bardzo długiego czasu gdzieś tam czuliście, że może się zakończyć. Może nie do końca zdawaliście sobie sprawę, w jaki sposób i kiedy dokładnie to nastąpi, ale mieliście takie przeczucie, że coś idzie ku końcowi. No i właśnie na początku lutego, w tym pierwszym tygodniu, coś, co od dłuższego czasu już kończyło się, umierało. Wiedzieliście, że nadchodzi czas zakończenia jakiegoś etapu, no to właśnie wtedy to nastąpi. Jest to jakaś dosyć poważna sprawa. Coś, nad czym dosyć długo pracowaliście, w co włożyliście dużo energii, dlatego że jednak wielkie arkana zawsze mówią o takich wydarzeniach, które mają dość duży wpływ na nasze życie. Do tego wszystkiego w dopowiedzeniu jest Sąd ostateczny, który mówi o zmartwychwstaniu i o wybaczeniu sobie, innym, o uleczeniu się z pewnych spraw. Czyli macie tutaj taką historię, w której wszystko nabiera tempa za sprawą 8 buław. W pierwszym tygodniu następuje jakaś zmiana, jakieś zakończenie bardzo długiego, ważnego etapu w waszym życiu, ale nie tkwicie w żadnej żałobie, nie rozpaczacie po tym, co się zakończyło. Wydaje mi się, że byliście przygotowani na to, co mija. Dlatego, że automatycznie przechodzicie do jakiegoś etapu akceptacji tego wszystkiego i takiego poczucia ulgi i poczucia, że jesteście właśnie na właściwej drodze. To nie jest coś złego, męczącego was, nad czym warto rozpaczać. Po prostu zaakceptujecie to, co się stało i tak naprawdę ruszycie do przodu. Dzięki temu, dzięki tej zmianie. Zobaczymy, jak drugi tydzień się szykuje. Tutaj mamy 10 pucharów. 10 pucharów zawsze mówi o zadowoleniu, o takiej pełni szczęścia, zarówno w kwestiach finansowych, zawodowych, jak i w sprawach rodzinnych. No tutaj w tej klasycznej wersji 10 pucharów widzimy zadowoloną, szczęśliwą rodzinę. Jest tu taki nacisk jednak na to życie emocjonalne, ale wszystkie aspekty nasze życia mają wymiar emocjonalny, więc nie przypisujmy tego tylko i wyłącznie życiu rodzinnemu. Ta dziesiątka pucharów też wiąże się też z pewnym, to też jest taka karta, taka energia mówiąca o dopełnieniu się czegoś, o jakimś spełnieniu. Tutaj mamy dwie karty mówiące już o tym spełnieniu. Tutaj nadchodzi zakończenie czegoś, tutaj nadchodzi rozpoczęcie automatycznie. I w drugim tygodniu czujecie zadowolenie z tego, co się stało. Może udało Wam się doprowadzić jakąś rzecz do końca, nad którą trudziliście się od bardzo, bardzo długiego czasu. No i w końcu nadchodzi ten moment. Karta dwójki monet mówi też o... jest jakimś też ostrzeżeniem, żeby nie przesadzać z zapracowaniem się i żeby umieć znaleźć balans i równowagę w tym wszystkim, co robimy w naszej codzienności, żeby nie zatracać się w tym za bardzo, dlatego że jeżeli nie będziecie w stanie osiągnąć tej równowagi i balansu, być może nie osiągniecie też tego spełnienia, które jest tutaj bardzo mocno zaznaczone. Tak więc wszystkie te nasze czyny i takie małe wybory mają bardzo duże znaczenie.
Ta karta dwójki monet właśnie przypomina o tym, żeby znaleźć czas dla siebie, znaleźć czas dla bliskich, zastanowić się właściwie nad tym, co robimy. Jeżeli nie pochłonie nas tylko jedna strona naszego życia, tylko jedna z tych monet, nie będzie przykuwała naszej uwagi, ale obydwie w tym samym czasie i będziemy nimi żonglować w umiejętny sposób, to doprowadzi nas do właśnie tego spełnienia i takiego dopełnienia emocjonalnego w jakimkolwiek aspekcie, czy to zawodowym, czy to rodzinnym, uczuciowym. Zobaczymy, co dalej, co w trzecim tygodniu. Tutaj jest kontynuacja tej energii zadowolenia i spełnienia z siebie. 9 monet. I zobaczymy, co jeszcze tutaj w dopełnieniu. Diabeł. Macie dosyć dużo wielkich arkan, jak na jedno takie czytanie. Są te karty mocno powiązane ze sobą, dlatego że karta 9 monet to energia takiego spełnienia i zadowolenia z siebie. Poczucia, że to, co osiągnęliście do tej pory, jest dobre i jest właściwe. Czujecie się dobrze w tym miejscu, w którym jesteście. Jesteście zadowoleni ze swoich czynów, tego, co was otacza, tego, co macie, tego, co jeszcze możecie zdobyć. I jest to też taka karta spokoju i satysfakcji z tego, co się dzieje. Diabeł zawsze nadaje karcie towarzyszącej. To jest taki nacisk na sprawy właśnie materialne i taką ludzką naturę. Podkreślenie tej ludzkiej natury naszego życia i tych naszych pragnień. Możecie być zadowoleni z takich trywialnych rzeczy. Możecie też zostać pochłonięci przez pracę, ale odczuwać jednocześnie bardzo dużą satysfakcję z tego, co robicie. I możliwe też z jednej strony jest to takie podążenie za tym, co atrakcyjne, za tym, co pociągające dla nas. Z drugiej strony jednak jest to ostrzeżenie, żeby nie stać się niewolnikiem tego, co nas pociąga. Cokolwiek by to nie było, czy to są pieniądze, czy jest to jakiś związek. Cokolwiek by się nie działo w waszym życiu, Z czymkolwiek nie poczulibyście, do czegokolwiek nie poczulibyście takiego bardzo silnego przyciągania w tym trzecim tygodniu, to pamiętajcie, że oczywiście jest to dobre i poczujecie bardzo dużą radość i satysfakcję z tego, co robicie, ale z drugiej strony uważajcie, żeby nie wejść w to tak bez zastanowienia, tak bez rozsądnego przemyślenia, co jest dla Was dobre. No, bardzo fajne karty. No i zobaczymy, jak kończycie ten miesiąc. Kończycie bardzo ciężką pracą i wytrwałą pracą. Będziecie zastanawiać się, kiedy w końcu nastąpi już, kiedy doprowadzicie coś do końca, nad czym pracujecie od dłuższego czasu. No, jeżeli faktycznie jesteście na takim etapie, że jesteście już prawie przed zakończeniem jakiegoś kolejnego projektu, jakiegoś kolejnego etapu, to jeszcze trochę będziecie musieli poczekać, dlatego że tutaj ósemka monet wskazuje na to, że oczywiście sukces i zakończenie tego etapu i projektu jest przed Wami, jest to pewne, ale jeszcze musicie nad czymś popracować, jeszcze musicie doskonalić swoje umiejętności i musicie spędzić trochę czasu na dopracowywaniu niektórych spraw. W momencie, kiedy opanujecie pewne umiejętności i dojdziecie do pewnego mistrzostwa w sprawach, które Was interesują, z którymi związane jest to Wasze przedsięwzięcie, wtedy ta dziesiąta buława, jakby to zakończenie etapu pojawi się. Możecie poczuć się troszeczkę zdezorientowani, troszeczkę sfrustrowani tym wszystkim, tym całym natłokiem informacji i natłokiem wydarzeń, które będą miały miejsce. Mówi też o tym ta ogólna energia miesiąca, która jest bardzo szybka i taka bardzo, no jest to bardzo silna energia, pozwalająca nam iść do przodu bez patrzenia się na boki. Z tego, co widzę, będzie to bardzo ważny miesiąc dla Was, dlatego że nie dość, że zakończycie tutaj na początku pierwszego tygodnia, czy na początku miesiąca, w pierwszym tygodniu, nie dość, że zakończycie pewien projekt, będziecie bardzo zadowoleni z siebie dzięki temu przez cały miesiąc, to jeszcze szykuje Wam się niemalże doprowadzenie do końca jakiejś kolejnej rzeczy, jakiegoś kolejnego wydarzenia w Waszym życiu. Bardzo ciekawe, będziecie naprawdę zapracowani, ale jednocześnie bardzo usatysfakcjonowani z tego wszystkiego, co się będzie działo w waszym życiu w miesiącu lutym. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Jeżeli Wam się podobało, bardzo proszę o subskrypcję. Do zobaczenia niedługo i życzę Wam bardzo udanego miesiąca lutego.